Hejka!
Hej!
Dzisiaj jest ze mną tutaj Madzia.
I witamy Was w nowej serii na naszych dwóch, dwóch, obu, dwóch, na naszych dwóch kanałach.
Dwóch kanałach.
U Wiki oczywiście, tu gdzie teraz jesteście, i u mnie.
Filmiki będą się pojawiać co tydzień w niedzielę. Raz u mnie, raz u Madzi na kanale.
Tak, i trzeba najpierw powiedzieć, że ta seria to będzie seria kulinarna.
Ło.
Będziemy tutaj gotować.
Zobaczymy, jak to będzie wychodzić.
Tak, bo tak szczerze to tak trochę...
Taki trochę challenge, ale zobaczymy.
No właśnie, ale zobaczymy, ma być fajnie, ma być zabawnie i bez żadnych stresów.
Dzisiaj będziemy robić pierniki. Tutaj są pierniki babci Madzi i mam nadzieję, że dorównamy jej w tej kwestii i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tak ładnie i tak, tak. Będą tak dobre jak te.
Bo są święta, tak by the way.
Tak, tam z tyłu stoi Kamil, którego pozdrawiamy, Kamil!
Więc wszystkie składniki, które będą nam potrzebne do stworzenia tych pierników, właśnie Wam się pokazują tutaj.
Do wykonania pysznych świątecznych pierników niezbędne będą
sześćset gram mąki pszennej,
sto gram masła, dziesięć gram przyprawy do piernika, cynamon,
dwieście pięćdziesiąt gram brązowego cukru,
dwieście pięćdziesiąt gram miodu,
dwa jaja, dziesięć gram kakao.
pięć gram sody oraz kolorowe, słodkie dekoracje.
Oczywiście nie zapomnijmy o świątecznych foremkach.
Tak więc wszystko jasne i zaczynamy. To co na początek?
Miska.
Miska. Musicie mieć także miskę, bo my <laughs> pokazaliśmy, że musimy mieć miskę. Ale wiadomo, <laughs> wiadomo, wiadomo, że y, musimy...
Gdzie obracaj jej?
O, przepraszam. <laughs> Wiadomo, że oczywiście musimy w czymś te wszystkie składniki wymieszać, więc...
Tak, średnica to jakieś osiemnaście centymetrów.
Y, tak, to jest bardzo ważne akurat w tym przypadku, bo inaczej wam te pierniczki nie wyjdą.
Myślę, że na stole też by się dało to zrobić, Madzia.
Eee... <laughs> Stole.
<laughs>
Pierwszą rzeczą, jaką mamy zrobić, e, mamy <laughs> tutaj przepis, niestety nie jesteśmy takie dobre w, go w gotowaniu.
Mamy tutaj przepis, bo niestety to uczone.
Kompetentny.
<laughs> E, tak więc dobra.
Dobra.
Ej, my musimy to odmierzyć, kobieta! <laughs> Myślę, że...
Mąka. Myślę, że mąka jest najważniejszą.
Uff. No tak, mąka.
To jest baza do naszych ciasteczek. Także ile miało być tej mąki?
Gdzie tu są gramy?
Eee... <laughs> sześćset gram, typu czterysta pięć.
sześćset gram.
My mamy trzysta dziewięćdziesiąt, mam nadzieję, że nam to wyjdzie.
Bo tak, ale...
Dobra. Madzia, ja to ogarnę.
Eee, dobra, to ja się nie... Ja się nie...
Wsypujemy. <laughs> Ej! Dobra, cicho. Jest czterysta, pięćset, sześćset.
sześćset! sześćset!
pięćset wciąż.
Dobra, nie przesyp!
O! Jest sześćset pięćdziesiąt.
Czekaj. O kurde. Dobra. Kolejną rzeczą, jaką mamy, moi drodzy, to... O, chwila, chwila. To jest oczywiście cukier brązowy. To ile? dwieście pięćdziesiąt gram cukru. Cukru, cukier, proszę, to dla ciebie. Może ty to odmierzysz, bo <laughs> to dobry pomysł.
Madzia, moment. To były litry.
To nie były gramy.
<laughs>
Trzeba dwa.
Chciałaś tu miskę położyć na tym?
<laughs> Nie chciałam. No trzysta dziewięćdziesiąt dwa.
To na pewno nie.
No ja mówiłam, że nie. Uuu, sześćset dziesięć chyba nie damy rady.
Dobra. Damy radę. Cicho, nikt nie widział.
<laughs>
Dobra.
Dobra, teraz cukier. Jeszcze raz, Madzia.
Aha, przepraszam.
Cukru miało być dwieście pięćdziesiąt, tak?
Eee, dokładnie tak. dwieście pięćdziesiąt gram cukru.
Więc z racji, że są teraz święta, robimy dzisiaj pierniczki. Myślę, że w kolejnym odcinku też zrobię coś świątecznego.
Też coś świątecznego, bo to będą święta, takie typowo już święta. I właśnie, a później, jak już skończą się święta, nie będzie świąt, to będziemy robić normalne przepisy.
Tak, będziemy improwizować. Myślę, że też możecie nam pisać w komentarzach, co chcecie zobaczyć, bo to jest bardzo ważne.
Tak, dokładnie, co mamy ugotować, a my się was posłuchamy i no właśnie, i to właśnie zrobimy.
Albo upiec. Też okej.
dziesięć gram kakao. Będzie dziesięć gram.
Jolo?
Dobra. <laughs>
Prawa do ciasteczek korzennych.
Cynamon!
Jezus, karta na maśle! Kali! No to trzeba prawie całe dać.
To jest trzysta siedemdziesiąt.
Nastawiamy piekarnik teraz wcześniej na sto osiemdziesiąt stopni.
Tak.
Będziemy piec ciasteczka chyba około ośmiu minut, tak?
Tak, coś takiego, ale to też musicie sprawdzać, żeby one się za bardzo...
Jak sczernieją, to będą strasznie, strasznie gorzkie. Tak powiedziała babcia.
Tak powiedziała babcia.
Czyli
Dodajemy teraz to rozpuszczone masło z miodem i jajka.
z miodem. To możesz wbić jajka, ja skończę to dolewać. Gdzie masz drugie?
Okay. Ok, moi drodzy, mamy już zrobione ciasto. Tutaj połowę już wałkuje Wiktoria.
O!
Wałkuje Wiktoria. I teraz będziemy je rozwałkowywać na jakieś chyba trzy milimetry. Jeśli dobrze.
Jesteś tego pewna?
Tak. trzy milimetry.
Okej. Wierzę ci, ufam.
E, I będziemy e, no, wycinać foremkami. Foremkami. I będziemy wycinać różne, różne ciekawe kształty. M- muszą rosnąć.
Dobra, wydaje mi się, że jest okej.
Dobrze, najwyżej będziemy mieli bardzo cieniutkie pierniczki, ale to nic. E, I na środek.
Myślę, że ten jeleń jest najbardziej atrakcyjny i możemy go użyć pierwszy, jako pierwszego.
Tak więc chodźcie tu do nas, zobaczymy, zobaczycie, jak my tutaj wszystko robimy.
Reniferze, czyń honory.
Jeleniu.
A to w stronę widzów moglibyście
O,
O!
wyciągać.
O, przepraszam, widzowie.
O, przepraszam, to zrobimy tak.
Choinkę Madzia zrób w drugą stronę w takim razie. Ta gwiazdka jest taka ładna, musimy ją użyć.
Ale fajnie to wygląda.
O, ale super. Serduszko, serduszko dla was, moi drodzy.
Serduszko. I ode mnie też, proszę bardzo. Ja chcę zrobić zdjęcie, bo to tak ładnie wygląda.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells and bobtail ring, making spirit bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all.
Tada!
Tada! Upiekłyśmy już pierwszą część naszych y, pierników i teraz tak, tam jest kolejna, ale są jeszcze gorące, więc y, te, które już w miarę są y, zimne, y, będziemy teraz dekorować.
W sumie już trzecia się tutaj piecze, więc jest ich coraz więcej. Patrzcie, jaki piękny jest ten
Tu mamy różne jakieś posypki.
Kupiłyśmy w, w ogóle jakąś modelinę, jak to się nazywa?
To jest taki lukier? Lukier?
Lukier modelina, coś takiego można zrobić z tego kształty nawet jak z plasteliny, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tak. Mamy czerwony kolor i biały i mamy też takie pisaczki, różne perełki, gwiazdeczki i no.
Myślę, że zaczniemy od tych pisaków jednak.
I właśnie, wymyśliliśmy coś takiego, że zrobimy sobie teraz takie małe zawody, yy, konkurencję i po prostu Wiktoria będzie dekorować swoją część, ja będę dekorować swoją część i wy, tak, w komentarzach ocenicie, która część jest ładniejsza, kogo, której z nas.
Konkurencję. I potem poprosimy Was, żebyście wy ocenili w komentarzach. Dobra, więc zaczynamy naszą...
Dobra. Trzy, cztery.
Nie, no może nie przesadzajmy. <laughs> Idzie, bo mi trochę ciężko, pokaż. Aha, ja już jestem, w sensie ja jestem w połowie, a ty już skończyłaś.
Zobaczymy, jak y, kogo praca wam, bardziej wam się spodoba.
Aha, czyli ten y, lukier tutaj służy jako klej, tak? Żeby przykleić gwiazdki.
Tak. A co?
No to w sumie niezły pomysł.
No a co ty? No przecież...
A co powiesz na moją?
Fatalne.
Fatalne. Mhm.
Fatalne.
Ale ja nie mam pomysłu, nie mam koncepcji. Może zrobimy tak.
Jest w sumie...
Ej, nie! Nie, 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 nie. I tak ładnie wychodziło.
Ała!
No, widzę, widzę.
Oje, o, zrobiły nam się te, to ja to wyciągnę. No aha!
Mm.
Mój ładny kwiatek!
Mm.
Dzięki. Lepiej trzymaj to. <laughs> Zostaw mnie.
Powiem ci, na kompanko, że trochę są twarde jednak.
Yy, możesz zamknąć?
Mm. Mogę, mogę, oczywiście. Nie opatrz się.
O, dobrze. Uważaj.
Nie! Nie! A w sumie to jest dobra, dobra, to jest dobra opcja. Fajnie to wygląda.
O Jezu, chciałam, chciałam, chciałam ci po...
Mmm, niom, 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 niom.
Chciałam ci popsuć to, co zrobiłaś, ale chyba mi się jednak nie udało.
Ale to nie no, ale w sumie wolałabym do- dołożyć gwiazdki teraz żółte, a nie te perełki, więc zniszczyłaś moją koncepcję. W ogóle jestem cała brudna, patrz, jakie mam ręce.
Jasne, że możesz, ja sobie wezmę więcej, jasne. No zrobiłaś mi taką brzydką dziurę teraz w środku. Ale w sumie spoko wygląda tym żółtym. Nie ma za co, ja ci pomagam tutaj, tak naprawdę pomagam Wiktorii, a, a nie sobie, bo moje wyglądają okropnie. To weź postaraj się troszeczkę bardziej jednak. Jeju no, to ma być zabawa. No ja wiem, że są przepiękne.
No moje są takie typowo do mojego wieku, a Wiktorii są takie bardziej dojrzałe, mi się wydaje.
Jesteś tylko dwa lata młodsza.
Tak więc skończyłyśmy już dekorować nasze pierniczki. E, te pierwsze pierniczki, które widzicie e, po swojej prawej stronie, są Wiktorii.
Są moje.
Tak, to są pierniki wiki.
Przyszedł do nas, przyszedł do nas na chwilkę Kali i
Kolejne w środku.
A to są moje.
stwierdził, że też ma ochotę, więc
Tak.
To są moje. <laughs>
najlepszy jest ten stanik.
E, a te... A te tutaj są...
Które?
Te tutaj.
Te po waszej lewej są
Są Madzi.
E, są Madzi i uważam, że są one tak, takie no przeciętne, ale jednak w Wiki chyba wszyscy się zgadzamy, że wygrały, bo są...
Madzi. Są piękne. Ale jednak moje, jednak moje chyba wygrały.
Ale no kto, jeśli ktoś twierdzi, że moje były najpiękniejsze, to niech napisze w komentarzach.
Chyba że Kali.
Tak, piszcie w komentarzach.
A, fokus. O.
Piszcie w komentarzach, że Kal- Kaliego są najlepsze.
Tak więc no, tak one wyglądają.
Yy, I tak, jak ci się podobało, Wiktoria?
Mi się bardzo podobało.
Mi też się bardzo... Mógłbyś nas już nagrywać. Jak ci się podobało?
Mi się bardzo podobało, a tobie?
Mi też się bardzo podobało. Bawiłam się świetnie.
Ja też się bawiłam świetnie.
I mam nadzieję, że ta seria będzie tak świetna jak ten dzisiejszy odcinek, przynajmniej dla nas. I...
Kolejny odcinek u tej pani.
Jezus, jak się wystraszyłam, myślałam, że coś źle mówię.
Nie, jest okej.
Tak więc mam nadzieję, że ten filmik podobał się Wam tak bardzo, jak nam podobało się robienie tych pierników.
I prosimy Was, żebyście pisali w komentarzach, co chcecie teraz następnego na kanale Madzi oczywiście.
Tak, bo tak, na moim kanale już dwudziestego piątego grudnia, czyli w Boże Narodzenie, pojawi się film, więc piszcie, co mamy zrobić?
Jej.
Coś specjalnego, bo to w sumie jest Boże Narodzenie, więc trzeba.
Tak, może coś świątecznego tak samo jak teraz, no bo w sumie to są święta i tak.
To co, co, żegnamy się.
No żegnamy się. Tak więc dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że bardzo Wam się podobał.
Mam nadzieję, mam nadzieję.
Mam nadzieję, ciągle mam nadzieję. No, może byś powiedziała, like, łapkujcie, subskrybujcie, no
Nie, to ty, ty skończ szybko,
Dobra.
właśnie.
bo nam się wyczerpie bateria.
A więc łapkujcie, subskrybujcie i pa pa.
Wpadajcie na kanał Madzi, bo u niej kolejny odcinek, a potem kolejny odcinek u Wiki.
Tak. Tak. Tak, i tak co tydzień, więc pa!
Tak, papatki, pa.
Then we got upset. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse.